No, siemaneczko. Jak widzieliście, dzisiejszej nocy nieźle przymroziło, więc bananki, które tutaj schowałem do szklarni, są uratowane. Reszta ma pomrożone liście. No ale cóż, no, to są maurelasy, basioki, takie, którym to bardzo mocno nie zaszkodzi. Ale zobaczcie, no do czego mnie zmusiła sytuacja. Miałem tutaj wkopywać tą folię, ponieważ w zeszłym sezonie zimą miałem duży problem właśnie ze skraplaniem się wody. Jak widzicie, tutaj pod tym murkiem niziutkim przesiąka mi woda i cała ziemia w szklarni była całą zimę zeszłą wilgotna od topniejącego śniegu, od deszczów i tak dalej. No i przez to miałem problem właśnie z gniciem bananów. No więc w tym roku postanowiłem wkopać folię taką fundamentową. To jest taka kubełkowa. Nie jest to drogi interes, tam chyba z 60 czy 70 zł kosztuje 50 metrów. Dokładnie, coś takiego. Czy 25, już teraz nie pamiętam. W każdym razie ja tu mam w obwodzie 20 metrów, więc kupiłem i wystarczająco z jednej rolki sobie poradzę, tak? Przeciąłem tą folię na pół, ponieważ ona jest metrowa, no i pół metra wkopuję tutaj, jak widzicie, w ziemię, żeby mi ta woda nie przesiąkała. Coraz zimniej się robi, a ja jestem jeszcze w proszku. Także działam sobie dalej. To będę musiał, jak widzicie, wykopuję tą sterlicję, która tutaj się wrosła, też wykopać. Ale to jak do niej dojdę, to nagramy kawałeczek. Dobra, biorę się dalej za kładzenie tej folii, bo sama się nie położy. A jak widzicie, sezon przyszedł zimowy szybciej niż się spodziewaliśmy. No dobra, jak widzicie, doszliśmy do sterlicji. Tutaj, jak widać, ta doniczka się trochę trzyma, więc ją delikatnie podważę. Zobaczymy, jak to tam wygląda. O, zobaczcie, jakie ma, no jednak uszkodziłem, kurczę, takiego wielkiego korzeniora tu ma jednego, drugiego. Zobaczcie, jak wychodzi. Aż doniczka się wygina. Dobra, ją odstawię i teraz będziemy tamtą wyciągać. Ta jest w ogóle zupełnie całkiem wrośnięta, aż jej nie mogę ruszyć. Muszę to delikatnie zrobić, bo tu mi wchodzi tędy przewód do szklarni elektryczny. No więc zobaczymy, Zobaczymy, co ona tam narozrabiała, ta sterlicja. O, słyszałem, jak coś chrupło poważnie. Czyli musi być ostro właśnie. O, no, podejrzewam, że bez zepsucia korzeni się nie obyło. O. No, jak widzicie, tutaj korzeń się urwał. Tu taki grubasek też. No cóż, to już się urwało. Nic nie poradzę. Zobaczcie, takie grube korzenie sterlicja wypuszcza. Dobra, to tyle. Biorę się dalej za kopanie. No dobra, jak widzicie, kolejny kawałek wkopany. Tutaj robota idzie dalej, dalej. Jeszcze mi zostało kawałeczek. I może jeszcze jakiegoś bananka mi się uda dzisiaj wykopać. Zobaczymy, no bo już dzisiejszego dnia rano część przymarzła. Także pokażę Wam jeszcze, jak tutaj wkopę to i wyrównam. No i dobra, towarzystwo wniesione. Sadzanie w doniczki zostawiamy na długie jesienne wieczory. Żartuję, będę musiał to jak najszybciej zrobić. No jak widzicie, folia wkopana. Temat zakończony na dzisiaj. Już tu nie będzie ta woda włazić, także cieszę się bardzo, że się udało. Jak widzicie, już jest ciemno. W tym roku działam w spartańskich warunkach. Jak widzicie, mały maurelasek dostał ostro mrozem, także on idzie na pierwszy ogień do wykopania. Zobaczcie, jaki ma fajny pinek. Gruby, fajnie podrósł. Także tak, ten idzie pierwszy. Kanny jeszcze zostają. Maurelaski. Powiem Wam, że trochę też się te brzegi liści robią brązowe. Też trochę dostały mrozem. Ale jeszcze chyba je do jutra zostawię. Mam aż trzy. Muselka. Muselka, jak rano patrzyłem, taka była zmarznięta. Ale kurczę, jakichś śladów od tego mrozu nie widać. No troszkę te liście się takie zrobiły mięciutkie. No i nic. Może muselkę dzisiaj wykopę. Zobaczymy, ile mi siły starczy. Ale na pewno pierwsze i najważniejsze to muszę wykopać makrorizę. No bo ona jednak jest jedną z delikatniejszych. No i na pewno blackstemy obydwa.
No i tutaj Kalidora jeszcze. No i kolokazję Edulis. Jak widzicie, Edulis mają się bardzo dobrze. Nic im ten mróz nie zrobił. No ale kolokazję też wykopię. Może tą kannę Stuttgart też zabiorę do szklarni. Szkoda, żeby tu się męczyła. No i ta Wolfsong też jest ładniutka jeszcze. No one za chwilę też pójdą do ścięcia i do zimowania. Bacjok na razie jeszcze zostaje. Tutaj mamy Ventricosum Large Seed. Ja go chyba wykopę, bo one są delikatniejsze niż te maurelasy. Tu jest Large Seed, a tu jest drugi, ten zielony. Także biorę się za wykopywanie. No i pokażę Wam, jakie później będę miał wtargane do szklarni. No i cały weekend będę je urządzał, że tak powiem, w szklarni. No i jeszcze muszę nie zapomnieć o tamarillo. Tamarillo też się boi mrozu. A jeszcze chciałem Wam pokazać, jak wygląda pepino. Zobaczcie, tu od góry nic się nie stało, jest ładne. Ale już tutaj niżej już mrozik złapał. Języczek jakiś poszedł, mrozowy. I widzicie, wszystko pomrożone, listeczki, także będę musiał przyciąć i też schować. No nic, biorę się za robotę. Zobaczymy, co tu jeszcze jest. No, jak widzicie, owocki jakieś są jeszcze, nawet dojrzałe. Muselkę też wykopałem. Póki co to jest wszystko jeszcze bez doniczek. Tutaj tu jest ten mały mały relasek. Jutro mu kosmetykę zrobię, poprzycinam. Tutaj mamy Kalidorę. Tam są Black Steam. To jest tak teraz ciasno, że nie mogę już przejść. A słuchajcie, jeszcze mam maurelasy te abisyńskie niewykopane. No i basioki. Z tym, że basioki dwa w tym roku zostają na zimę w gruncie. No tu jak widzicie Black Stem. No i tu makrorchiza. Chociaż nie wiem do końca, czy to jest makroriza, bo ja ją kupiłem jako właśnie makrorchizę, ale Maciek coś mówił właśnie, Maciek Iskra mówił, że one tutaj powinny mieć na tych cholewkach jakieś ciapki.
To niekoniecznie je widać, także do końca nie wiadomo, co to jest, ale jest naprawdę olbrzymia. Jak widzicie, no to już metr jakieś 70 ma do góry liścia. No i kolejnie, tak jak mówiłem, wykopałem też maurelaska zielonego. Jak widzicie, kosmetykę liści zrobiłem. Tutaj jest drugi maurelas, ten Large Seed. Nie maurelas, przepraszam, to jest Esente Ventricosum Large Seed. On ma takie bardzo czerwone tutaj cholewki. Ten zielony ma czerwone tylko tutaj nerwy. Cholewki już nie. A ten ma jeszcze właśnie czerwone całe cholewki. Ten large. No i rośnie większy. No i jak widzicie, zdecydowałem też się tamarillo już wykopać. No bo szkoda mi, żeby zmarzło, a ładnie się rozrosło. Jak widzicie, tutaj owocki jakieś są. Może będzie cień szansy, żeby im się udało dojrzeć. No, jak widzicie, już w szklarni jest podkorek. <laughs> No nic, teraz tylko zostało mi w weekend powrzucać to wszystko w doniczki. Co do gruntu, to do gruntu tutaj w szklarni. Reszta w doniczki. No i tyle z mojej strony. Tak jak mówiłem, na dworze zostały jeszcze basioki i czerwone maurelaski Esente Ventricosum Maureli. No ale to może jutro je wykopię już w ciągu dnia. No bo w sumie weekend idzie. No. To tyle. Trzymajcie się. Miłego weekendu. Cześć.